W ośrodku na terapii.
Przestałam pić, kiedy zaszłam.
I co wtedy poczułaś?
Ciepło i tęsknotę.
Niepokój.
Że jestem gruba.
Super.
Listonosz podaje list.
Urząd Wojewody.
Cofnięto nam dotację. W ciągu 2 miesięcy muszę zamknąć ośrodek.
W lesie.
Robota jest.
Leszek z kolegą.
Pszczółki narobiły miodu. Trzeba przewieźć.
Umiesz takimi jeździć?
Leszek z Karoliną.
Za tę kasę można by uratować ośrodek.
Dokładnie. 200 tysięcy.
Jezu, jesteśmy alkoholikami, a będziemy wieść spirytus. Jak to się może skończyć twoim zdaniem, co?
Zaczynamy z pierwszym gwizdkiem. Wiola i ja jako najsilniejsi pójdziemy po Wojtka.
Co jest?
Leszek trzyma, Wiola knebluje Wojtka.
Czyli chcesz zrobić to z przytupem, z fantazją.
Wojtek mamrocze z głową nakrytą kocem.
Jako terapeuta nie zgadzam się na wszystko, co ma korzenie w przemocy.
W leśniczówce.
Gdzie jest mój towar?
W drodze.
To, co wieziesz, jest moje. A jak cię dorwę, to ty i każdy, kto ci pomaga, zostanie...
Celniczka przeładowuje strzelbę. Napis. Twórcy filmu Johnny prezentują.
Taka to choroba jest, że są nawroty.
Źle jak piję i źle jak nie piję, nie?
Wybrałam samotność, żeby nikogo nie krzywdzić.
Niestety nigdy nie powinnaś zostać.
Przeszłam każdą drogę pod słońcem i w sobie wszystko, byleby do ciebie.
Jesteście moimi mistrzami.
Wiola nokautuje Leszka.
Wszyscy przez ciebie zdechniemy.
Trzymamy się razem.
Mężczyzna w potrzebie, zatrzymujemy się.
Na drodze cysterny ze spirytusem.
Jesteśmy na terapii, to jest część terapii.
Wybuch opony, antyterroryści, celniczka.
Rozumiesz, że właśnie zaproponowałeś mi polowanie?
Jest tutaj, mamy przerąbane.
Myśliwski nóż przebija drzwi. Zakneblowany Wojtek siedzi na wózku. Ciemna tafla jeziora, na jej tle żółty napis. Drużyna AA.
Zapraszam.
W kinach od 20 września.